Dzień dobry, tutaj Mikołaj Słowik i będę układał kostkę 2 na 2. To lecę z pierwszym scramblem. Tu mam pierwszego scrambla i będę zaczynał układanie. Czyli 5,80. Kostka jest ułożona i tu jest wynik. Teraz robię drugiego scrambla. Tutaj mam scrambla i będę zaczynał drugie ułożenie. O, dobra. O, jest kostka i 9,28. Tak, 9,28. Teraz robię trzeciego scrambla. Tak, trzeciego. Mhm. I dobra, mam tutaj scrambla. Wszystko ok. I będę rozpoczynał ułożenie. Dobra.
Jest kostka i jest czas 10:87. Tutaj czas. Teraz czwarty scramble. Czwarty scramble. Jest tutaj scramble. Będę rozpoczynał czwarte układanie. A, dobra. Jest kostka i czas to 9:52. Oj, komputer mi się z scramblami wyłączył. Dobra, mam już tutaj scramble. Robię piąty scramble. Jest tutaj scramble. I to piąte ułożenie, ostatnie. Jest 9:43. Ja pozdrawiam i do zobaczenia.